Ok, więc teraz refren według tej aranżacji nie jest aż taki prosty, no ale spróbujemy. F, akord F-dur, czyli mamy tak. Jeszcze raz, czyli mamy F, F, A, C. Jeszcze raz, bardzo powoli. Akord F-dur, tylko patrzymy na prawą rękę. Teraz puszczamy tylko tutaj w basie G. Dźwięk A, C-dur. Jeszcze raz ten C-dur mamy. Jeszcze raz teraz F-dur.